Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Opla Grandlanda. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo pokażę, jak wygląda silnik, zajrzymy do bagażnika, raz jeszcze z bliska obejdziemy auto dookoła, aby pokazać każdy element blacharski. Prezentowany samochód posiada silnik diesla o pojemności 2 litrów, mocy 177 koni. Skrzynia biegów automatyczna, zaznaczę, jest to dobra jednostka HDI, bardzo polecana przez mechaników i całą branżę motoryzacyjną. Samochód sprzedajemy na podstawie faktury VAT 23%, możliwość finansowania, kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Dodam, że możliwość odliczenia podatku VAT przy zakupie na firmę oczywiście jest możliwe. Autko też jest bogato wyposażone. Jak będziemy w środku, podam szczegóły. Teraz zapraszam do pomiaru grubości lakieru. Samochód w niektórych elementach jest aluminiowy, dlatego różnice w pomiarze będą zauważalne, ale myślę, że to Państwo wiedzą. Pokrywa silnika w porządku. Właśnie aluminiowa, lewy przedni błotnik aluminiowy, to też troszeczkę mniej wychodzi. To też naturalnym jest faktem, że w zależności od czujnika lakieru, tutaj też w porządku. Zwrócę również uwagę, że mamy lakierowany czarny dach. Też na pewno większość z oglądających tych materiałów zdaje sobie sprawę, że samochód produkowany i w fabryce wyjeżdża cały biały. Dopiero później następuje dodatkowe lakierowanie dachu. To też wynika potem podczas pomiarów przy oględzinach, że ten dach jest znacznie grubiej polakierowany. Zdarza się czasem, że nawet powyżej 200 mikronów. Tutaj mamy w granicach 170. O, tutaj się pojawiło 200. Mamy nawet 150. 150.
Odnośnie dachu jeszcze w dwóch słowach dodam, że były czasem sytuacje tego typu, że właściciel, no kupujący taki samochód, chcąc mieć czarny dach, ale w momencie zamówienia nie dało się tego zrealizować. Różne przyczyny, jak Państwo też znają to wszystko i jak ta motoryzacja działa na chwilę obecną. I dealer, aby sprostać oczekiwaniom klienta i wykonać jego potrzebę dwukolorowego nadwozia, zamawiało auto białe, po czym jak autko przyjechało po wyprodukowaniu z danym wyposażeniem, to wtedy dopiero było u dealera lakierowane powtórnie. Tutaj ten element mamy lakierowany i od razu to widać, 230 mikronów. Tu mamy 290, czyli w tym miejscu gdzieś było przytarte, uszkodzone. Jestem przekonany, że te drzwi będą lakierowane również. Tak jest. Czyli szkoda miała miejsce na tych dwóch drzwiach. Zaraz przejdziemy do szczegółów. Obejrzymy, jak dokładnie było to przelakierowane. Tu już mamy element oryginalny, czyli te drzwi są lakierowane wtórnie. Tu już mamy 70, czyli jest ok. Kolejnym potwierdzeniem jest fakt, że te drzwi nie są wymienione. Gdyby były wymienione, szkoda byłaby na tyle poważna, że trzeba byłoby elementy wymieniać. Wtedy, no wiadomo, czujnik by nam pokazał oryginał. Natomiast najpewniej była tu drobna szkoda parkingowa, kolizja, jak zwał, tak zwał, żeby ktoś nie łapał za słowa. Wnęki, tu wszystko jest w oryginale. Wracając do drzwi, nie wiem, czy to dla Państwa monitora będzie widać. Lakierowane zamknięcie zostało dotąd. Dobrym momentem, oczywiście tylko i wyłącznie w mojej opinii, że lakiernik zamknął lakierowanie tu, a nie jak czasem bywa w tym miejscu. Dlaczego? Ponieważ po jakimś czasie, przy myciu danego pojazdu, moglibyśmy sobie to zdjąć kerszerem. No oczywiście tak też się da, dla chcącego nic trudnego, ale jest już mało mniej prawdopodobne i trzeba się postarać. I tak samo tutaj mamy klacz zamknięty w tym miejscu, a gdyby było zamknięte tutaj, to byłoby wyczuwalne nawet prawdopodobnie pod palcami. Tutaj producent zastosował taką uszczelkę, nie będziemy tego rozbierać, ale widać, że lakierowany jest do tego miejsca. Tu wszystkie elementy są oryginalne, nieodkręcane, niekombinowane. <clears throat> I tu też wszystkie wnęki są Fabryczne, szyby również niewymieniane. No ewidentnie można to nazwać szkodą niegroźną, parkingową, ponieważ w tym miejscu mamy zwiększoną powłokę i też nie ma żadnego dramatu, bo 280 mikronów to nie jest zbyt dużo. No po prostu zwykłe przetarcie, przelakierowane. Nie było konieczności cieniowania na tych elementach, po prostu gdzieś tu było zamknięcie przez lakierników, jeżeli chodzi o kolorem, resztę klarem i jest w porządku. Nie będę Państwa zanudzał więcej, idźmy dalej. Reflektory w pełni LEDowe. <coughs> Przepraszam. Bez kluczykowy dostęp do samochodu. Martwe pole. Prawy przód. Fotele skórzane. Tutaj jeżeli chodzi o siedzisko, oparcie ładnie utrzymane. Plastiki, deska, jak i drzwi w porządku. Tutaj nic nie jest poobdzierane, porysowane czy potargane. Na wyposażeniu Android Auto. Auto jest pogaszone. Zaraz je uruchomimy. Klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele, wentylowane fotele, odpalanie z guzika, elektryczny ręczny, ładowarka indukcyjna, podgrzewana kierownica, automatyczne światła, multifunkcja. Takie wszystkie rzeczy, które są potrzebne w nowoczesnym samochodzie. To auto posiada. Przejdźmy do tyłu. Z tyłu siedzisko oraz oparcie. Przedni fotel też ładnie utrzymany. Tutaj plastiki nie są poszarpane. Wnęka i tutaj wszystko, nic nie ma żadnego obicia. Fotele podgrzewane oraz 230 V. Super sprawa, na przykład potrzebna do laptopa czy dużego tabletu, aby go naładować. Elektryczna klapa, również otwierana gestem, natomiast ten bajer nie zawsze działa. Lewe boczki z lewej strony w bagażniku, jak i oparcie foteli w porządku. Jedynie tutaj mamy jakieś ślady obicia. Prawa część w porządku, wsad tutaj, jak i część lakierowana w porządku. Bagażnik możemy zmienić wysokość, wtedy jest o wiele bardziej głębszy. Tutaj nic nie jest wytarte. Pod spodem niestety zestaw naprawczy, nie ma koła. Zmora dzisiejszych czasów. <clears throat> O, Idziemy dalej. Lewy tył, siedzisko, jak i oparcie w porządku. Tutaj próg i wnęka też jest ładnie utrzymana. Najważniejsze, czyli miejsce kierowcy. Boczek tutaj nigdzie nie jest pouszkadzany. Fotel, siedzisko, jak i oparcie bardzo ładnie utrzymane. Tutaj delikatne zagniecenie, to jest oczywiście naturalne. Zawsze to powtarzam, kiedy lewa noga staje na ziemi, ta odległość jest na tyle wysoka, że ten element się naciska i ten tu i tak w tym samochodzie wygląda to perfekcyjnie. Można się tylko domyślać, że właściciel był to wysoka osoba. I tu wszystko też dobrze utrzymane. Odpalimy sobie samochód. 131 tysięcy przebiegu. Tempomat również. Oczywiście pewnie wielu elementów wyposażenia tutaj nie podałem, tylko tak z grubsza. <clears throat> Kamera cofania również. Tak zwana 3D, ale to jest tylko też pięknie to się nazywa. Jest to element w postaci nagrywania podczas cofania. Wtedy mamy obraz faktycznie z lotu ptaka, ale on jest nagrywany. Czy to jest pomocne? No w razie parkowania na przykład widzimy, że stoimy równo w liniach. Widzimy też ewentualnie czy krawężnik albo inne elementy z boku. Natomiast nie jest to obraz rzeczywisty, bo tak jak wspomniałem, on jest nagrany. Tak więc zanim on się nagra, możemy zdążyć już uszkodzić nasz samochód, ale de facto jest to czasem pomocne, mniej lub bardziej. Tak to sobie gdzieś tam Stellantis wymyślił, tak to jest. Tu jeżeli chodzi o elementy, nawet nieszczęsnie do utrzymania Piano Black, jest naprawdę dobrze. Przejdziemy sobie teraz do komory silnika, a potem jeszcze obejdziemy auto dookoła. Silnik jest zimny, natomiast pracuje równo, tak jak być powinno. No, charakteryzuje się oczywiście głośniejszą pracą. Tak jak wspomniałem wcześniej, stary, dobry diesel. I na pewno go polecamy. Niskie spalanie, bardzo przyjemnie też to jeździ, ma dużo mocy. Lewy przedni błotnik z plastikiem w porządku. Lewe przednie koło też widać, że jest ok. Tarcza hamulcowa, musiały być układ hamulcowy niedawno wymieniany, bo jest w porządku. Opony Opony letnie. Zaraz sobie zmierzymy bieżnik. Momencik. Filmy, które Państwo tutaj macie możliwość obejrzeć, są nagrywane z ręki. To też nie poprawiamy tych wideo. Niecałe 4 mm, tak więc ostatni sezon przód. Jeżeli czegoś palcem Państwu nie pokazałem, a to zauważyliście bardzo słusznie, od tego jest to wideo, a moim tutaj prezentacją nie jest celem, żeby Państwu czegoś nie pokazać, nie dopowiedzieć, wręcz przeciwnie, ale patrząc na ekran i na samochód jednocześnie mogę czegoś nie zauważyć. Lewe przednie drzwi w porządku, lewy tył również jest dobrze, lewy tylny błotnik w części górnej, dolnej w porządku, lewe tylne koło też bez uszkodzeń, tarcza hamulcowa bez rantu. I już przejdziemy sobie do pomiaru. I podobnie jak do przodu 4 mm. Jest to mniej więcej około 50% zużycia, ale tak jak mówię, dla bezpieczeństwa jest to ostatni sezon. Natomiast jeszcze do objeżdżenia bez problemu. Tylny lewy narożnik z klapą. Nie widać tutaj uszkodzeń. Zderzak też wygląda, prezentuje się dobrze. Prawy tylny narożnik z błotnikiem. Też nie widać gdzieś uszkodzeń większych. Jeżeli chodzi o układ hamulcowy, analogicznie do prawej felga, przepraszam, do lewej felga w porządku i opona tak samo w granicach 4 mm jest ogromny. W tej chwili jest na minusie, jeszcze delikatny wiatr, jest bardzo zimno, dlatego proszę o wyrozumiałość. Prawe tylne drzwi z plastikami w porządku, przednie drzwi również. I błotnik też nie widać, żeby coś tutaj się działo. Felga, jak i tarcze w porządku. Opona pewnie analogicznie do reszty. 4,5 jest ok. Z przodu. <coughs> Poza jakimiś normalnymi odpryskami, tutaj w porządku. Te elementy tutaj trzymają się prawidłowo na miejscu. Za mocno nie będę naciskał, bo przy tym mrozie mogę połamać. Natomiast właśnie o to tutaj chodzi, że jeżeli w mieście podjeżdżamy takim samochodem, stosunkowo on jest zdecydowanie wyższy od takiego auta miejskiego, ale i tak możemy nie zauważyć, krawężnik od dołu nam naciśnie, te zaczepy powyłamywują się albo wyskoczą. To spowoduje, że coś już będzie nie grało. Podsumowując, auto prezentuje się bardzo dobrze. Dodatkowo zostanie wysłane na serwis w celu weryfikacji i diagnostyki technicznej. Jeżeli zajdzie taka potrzeba z karty przeglądowej, wymieniany jest również olej i filtry i dopiero na tej podstawie wydajemy auto klientowi. Również automatycznie zostanie uruchomiona gwarancja na samochód. Wszystkie gwarancje realizujemy u nas, natomiast jeżeli chodzi o typ gwarancji, to bardzo proszę o kontakt telefoniczny. Gdyby były jakieś pytania, wątpliwości, niedomówienia, również bardzo prosimy przed przyjazdem o zadzwonienie, dopytanie o szczegóły. Realizujemy kredyty, leasingi i wszystkie inne finansowania, również dla osób zapisanych w bazie BIK. Teraz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam.